Ja tak e, chciałem może na początku, jeszcze zanim zaczniemy, e, zanim zacznę się dzielić słowem, to tak szczególnie przyjezdnych, e, może tak, e, przywitać e, przyjezdnych domowników. Ale cieszę się, że przy takich okazjach, to jakieś święta czy coś tam, to wszyscy się możemy zjechać, już nie mówiąc o tam gdzieś zawsze się śmiejemy, Niemcach, którzy zjeżdżają po pracy, ale Kasiu, świetnie, że jesteś, naprawdę miło Cię widzieć. Marta, Kamila, no cudownie, hej, cieszymy się, że jesteście, naprawdę. Kordian, no wspaniale, cudownie Was widzieć. Gdzieś tam podróżujecie po świecie, a, a, a możecie, czy możemy, możemy mieć tutaj społeczność razem. No Oktawian oczywiście, Kamilka, fajnie, że jesteście też, tak. Angela, no pewnie, że Angela. Angela właśnie to jest, tak myślałem, tak, tak, Angela. Kochani, bardzo was proszę, jak będziecie gdzieś tam w zborach, to pozdrowienia z Giżycka przekazujcie, dobrze? Pozdrawiajcie naszych, naszych braci, siostry gdzieś tam w całym świecie. A teraz może ktoś świadectwo. Jest coś takiego, jak dzieje się coś czasami w naszym życiu? Może ktoś coś ostatnio, a może ktoś coś ma do przekazania, ktoś coś chciałby czymś się podzielić ku zbudowaniu, zachęceniu. Tak, Kordian, proszę bardzo.
Ja bym chciał przekazać pozdrowienia z, z naszego zboru z, z Hamilton, z Kanady. Pozdrawiam was wszystkich, no i też od Marka Ciesiółki z Olsztyna.
Super, bardzo dziękujemy. Bardzo dziękujemy. Tak jak mówię, pozdrówcie, pozdrówcie, jak będziecie i w Olsztynie, i gdziekolwiek, i oczywiście w Kanadzie. Bardzo was proszę. Halleluja. Dobrze. <clears throat> Kochani, otwórzmy, otwórzmy Biblię e, dzisiaj na Ewangelii Mateusza. I chciałbym, żebyśmy czytali z tego, z tego miejsca Ewangelia Mateusza, piąty rozdział, dwa pierwsze wersety. I <clears throat> kiedy czytamy te wersety i dalsze z Ewangelii Mateusza, szczególnie z tego miejsca, ja niestety tak to jest, jak kaznodzieja głosi, to czasami, czasami zaczyna, no to jest jedno z najważniejszych miejsc w Biblii. Ale ja uważam, to jest jedno z najważniejszych miejsc w Biblii. Zaczyna się od piątego rozdziału tak zwane, nazwane to jest kazanie na górze.
I my troszeczkę o tym mówiliśmy w niektórych tygodniach, czy w niektórych, podczas niektórych niedziel, dlatego że Jezus w tym kazaniu albo w tym zwiastowaniu y, odnosi się do y, zakonu, do Starego Testamentu, ale jak też w swoim nauczaniu Jezus zawsze mówi, że nie przyszedł po to, aby zmienić albo zniweczyć zakon, ale aby zakon wypełnić. I Jezus w tym nauczaniu bardzo często pokazuje nie to, że zakon jest nieważny, on przestał funkcjonować, ale przedstawia właściwe znaczenie słów ze Starego Testamentu. Właściwe znaczenie, jakie Bóg daje, co, ma, co Bóg miał na myśli pisząc czy, czy nakazując, aby zapisano pewne słowa. Dlatego, że ludzie bardzo często, to co nam się zdarza też, ale ludziom też w tamtym czasie, że literalnie przyjmowali słowo, które zostało zapisane. I literalnie wykonywali pewne rzeczy, ale Bóg nie jest tym, który oczekuje, że my pewne rzeczy literalnie będziemy robić. Ale Bóg powiedział przez Jezusa Chrystusa, kiedy rozmawiał z pewną kobietą, z Samarytanką, że nadchodzi czas i już jest, kiedy prawdziwi czciciele oddają Bogu chwałę w jaki sposób? W duchu i w prawdzie. Nie tylko literalnie pewne rzeczy robiąc, ale w duchu i w prawdzie. Że jest coś głębszego niż tylko literalne wykonywanie pewnych nakazów czy pewnych zakazów, ale jest duch i prawda, w której my żyjemy. I Bóg takich czcicieli dzisiaj szuka. I tutaj w tym kazaniu na górze czytamy niezwykłe rzeczy. Na przykład Jezus mówi, powiedziano wam, i odnosi to do Starego Testamentu, powiedziano takie rzeczy, a ja wam mówię. Powiedziano oko za oko, ząb za ząb, a ja wam mówię. Powiedziano to i to, a ja wam mówię. I on nie mówi to w tym kontekście, że to jest nieważne, co wam powiedziane, ale mówi prawdziwy sens tych słów, które zostały napisane. Nie jest taki, jak wy to przyjmujecie, ale jest taki, co ja wam mówię. To jest prawdziwy sens słów, które zostało zapisane w Starym Testamencie. Napisano oko za oko, napisano takie rzeczy, a ja wam mówię, kochajcie swoich nieprzyjaciół, bo prawdziwy sens jest miłość. Amen? I dobrze jest w ten sposób na to patrzeć, ale dzisiaj nie chciałbym w zasadzie o żadnym wersecie, ani o żadnym tym e, nakazie czy, czy przykazaniach ze Starego Testamentu, które Pan Jezus Chrystus wyjaśnia, mówić. Ale dzisiaj tylko dwa wersety z piątego rozdziału Ewangelii Mateusza, dwa pierwsze wersety. Dlatego, że Jezus, ja wierzę, kiedy czytamy to kazanie na górze, był niezwykły sposób użyty, w niezwykły sposób Bóg e, użył tego zwiastowania do zmiany myślenia, do tego, żeby objawić swoją wolę. Bóg w niezwykły sposób użył Jezusa, który był wtedy w ludzkiej postaci, aby dotknąć ludzkich serc i pokazać objawienie Boże.
I ja dzisiaj chciałbym w zasadzie, tak jak mówię, nie skupiać się na tych wersetach, ale na początku e, pokazać, bo my czasami czytając pewne wersety, one nam umykają wartości, albo mądrość tych wersetów, albo wiedza, albo objawienie nam umykają, bo nam się wydaje, że, że no, tamte są ważne, a czasami czytamy jakieś, jakieś opisy, jakieś króciutkie stwierdzenia i myślimy, no to jest taki wstęp, ale prawda jest taka, że każde słowo w Biblii jest ważne. Amen? I możemy o tym czytać w, w liście Pawła do Tymoteusza, że cała Biblia przez Boga jest natchniona. Nie ma miejsca w Biblii, które możemy sobie odpuścić. To nie jest takie istotne. Cała Biblia przez Boga jest natchniona. Całe Boże Słowo jest ważne do nauki, do wykrywania błędów, do nauki, aby żyć w sprawiedliwości. I dzisiaj dwa pierwsze wersety. Chciałbym, żebyśmy popatrzyli na to w ten sposób. Dlaczego? Dlaczego Jezus mógł być użyty? Dlaczego Bóg był w stanie, Duch Święty, użyć i posłużyć się Jezusem w tamtym czasie, aby dotknąć ludzkich serc i objawić autentycznie, dać Boże objawienie do ich życia? Co się wydarzyło? Jak Jezus się zachowywał? Na samym początku i chciałbym, żebyśmy te dwa wersety przeczytali. Pier- piąty rozdział Ewangelia Mateusza, dwa pierwsze wersety. Jest napisane: wtedy Jezus, widząc tłumy, wstąpił na górę, a gdy usiadł, przystąpili do Niego Jego uczniowie i otworzywszy usta swoje, nauczał ich mówiąc. Dzisiaj tylko te dwa wersety. Chciałbym, żebyśmy popatrzyli na nie w wyjątkowy sposób. Jezus otworzył swoje usta i zaczął do nich mówić. I Bóg tego zwiastowania w niezwykły sposób użył. W potężny sposób. I dzisiaj możemy czytać o, o, o różnych rzeczach, o, o podobieństwo soli światłości, o błogosławieństwach, o stare i nowe prawo, o cudzołóstwo, o gniew i przebaczenie. Te wszystkie rzeczy, które były w Starym Testamencie napisane, Bóg użył Jezusa i, i, i tych słów, tego zwiastowania, żeby objawić autentycznie, objawić w rzeczywistości, jaki był sens tych słów zapisanych. Ale dlaczego Bóg był w stanie e, użyć Jezusa? I myślę sobie, że to jest naprawdę ważne, żebyśmy popatrzyli, dlatego że Bóg dzisiaj chce ciebie użyć i mnie. Bóg chce dzisiaj używać nas. Wiecie, e, często o tym wspominamy, ale to jest ważne, żeby to zapamiętać. Jest jakiś powód, że Bóg zbawił nas, ale jeszcze nie, nas nie, brał do, nie, nie zabrał do nieba. I ten powodem jest tylko to, że Bóg ma powołanie dla naszego życia. Że Bóg coś chce przez nasze życie uczynić. Bóg nas nie zabrał do nieba, kiedy nas zbawił, kiedy dotknął nas, kiedy wyznaliśmy Jego Panem. Bóg nas od razu nie, nie zabrał do nieba z tego powodu, że ma plan dla naszego życia. Że coś chce zrobić przez nas, że są ludzie, którym możemy usłużyć, że jest powołanie dla naszego życia, jest, jest Boży, Boże objawienie, jest Boży plan dla ciebie i dla mnie.
Ale ja wierzę, że oprócz tego, że jest Boży plan, że jest Boże powołanie, że jest w Bożym sercu pragnienie, aby użyć nas, to może być przeszkoda i może być coś.